O nie! Pan Porter właśnie wysłał nam wiadomość z góry Jake'a. Wędrowali z Alexem, ale lawina ich rozdzieliła. Everest ma klucze do wszystkich bram na górze Jake'a. Aby otworzyć bramę dla Chase'a, musi najpierw zjechać z góry na snowboardzie. Chase użyje swojego superwęchu, aby złapać trop pana Portera i Alexa. Sky będzie miała oko na całą sytuację z góry. Everest użyje swojego pługu śnieżnego, żeby uratować pana Portera i Alexa. Okej, psi patrolu, ruszajmy ku górze Jake'a i uratujmy pana Portera i Alexa. Everest! Chase! Sky! Everest! Musimy odnaleźć pana Portera i Alexa. Najpierw pomóż Everestowi zjechać z góry na desce. Wyczuwam gdzieś w pobliżu złoty odcisk łapy. Znajdź i zbierz wszystkie psie przekąski, jak znaleziono złoty odcisk łapy. Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz. Nie uda się przeskoczyć. Everest może użyć swojej liny z hakiem. Pomóż Everestowi użyć liny z hakiem, naciskając przycisk kwadrat. Dobra robota! Everest użył liny z hakiem. Idź dalej, aby dojść do pługu śnieżnego Everesta.
Widzisz ten znak? To wygląda na trasę snowboardową. Everest świetnie jeździ na snowboardzie. Użyj snowboardu Everesta, naciskając przycisk kółko. No to jazda! Pomóż Everestowi zjechać z góry na snowboardzie. Naciśnij przycisk krzyżyk, by pomóc Everestowi podskoczyć. Zbieraj wszystkie psie przekąski, jakie uda ci się. W pobliżu znajduje się złoty odcisk łapy. Złoty odcisk łapy. Masz go! Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie. Zebrano kolejne psie przekąski. Everest nie skoczy tak daleko. Potrzebujemy pomocy Sky. Której psiej umiejętności powinieneś użyć? Dobrze, teraz możemy kontynuować. Wyczuwam gdzieś w pobliżu złoty odcisk łapy. Chodźmy! Pomóż Everestowi dotrzeć do bramy u podnóża góry i ją otworzyć, żebyśmy mogli uratować pana Portera i Alexa. Złoty odcisk łapy został zebrany. Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz. Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Zbierz wszystkie psie przekąski podczas misji ratunkowych, aby otrzymać specjalne przekąski nagrody. Wybierz odpowiednią psią umiejętność. No to jazda! Pomóż Everestowi zjechać z góry na snowboardzie. Naciśnij przycisk krzyżyk, by pomóc Everestowi podskoczyć.
Dobrze! Everest otworzył bramę do szlaku pieszego. Teraz Chase musi znaleźć pana Portera i Alexa przy pomocy superwęchu. Chase! Chodźmy dalej! Wybierz psią umiejętność, która pomoże ci iść dalej. Udało ci się! Wspaniale! Zbieraj wszystkie psie przekąski, jakie uda ci się odnaleźć. Znajdź i zbierz wszystkie psie przekąski, jakie napotkasz. Której psiej umiejętności powinieneś użyć? Dobrze, zaczynamy! Pamiętaj, możesz nacisnąć przycisk krzyżyk, aby pomóc Chase'owi iść tropem prowadzącym do wyjścia z labiryntu. Niedaleko znajduje się złoty odcisk łapy. Znaleziono złoty odcisk łapy. Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie. Pamiętaj, możesz nacisnąć przycisk. Tak jest! Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Po powrocie do bazy można otrzymać specjalne przekąski nagrody za zebranie wystarczającej ilości psich przekąsek.
Wybierz psią umiejętność, którą chcesz użyć. Spróbuj ponownie. Dobrze, teraz możemy kontynuować. W pobliżu znajduje się złoty odcisk łapy. Zebrano kolejne psie przekąski. Złoty odcisk łapy. Masz go! Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Perfekcyjnie. Wspaniale! Spróbuj znaleźć wszystkie psie przekąski. Wybierz psią umiejętność, która pomoże ci iść dalej. Udało ci się! Dobra robota! Pan Porter i Alex są tam! Everest musi usunąć z drogi śnieg swoim pługiem. Której psiej umiejętności powinieneś użyć? Tak jest! Everest usunął śnieg i uratował pana Portera i Alexa. Bardzo się cieszę, że znowu są razem. Zebrano dość przekąsek, aby otrzymać złotą psią przekąskę.
Znaleziono wszystkie złote odciski łapy. Obrazek tej misji ratunkowej został odblokowany. Aby ponownie zobaczyć obrazek, zaznacz odpowiednią misję i naciśnij przycisk trójkąt.